Coś fajnego pokazuje, coś czymś cię zaciekawić potrafi.
If it's worth shooting once, it's probably worth shooting a lot.
Jestem ciekawy, co taki właśnie Koreań... Ja niby jakiś ten... Widziałem na pewno jakichś tych influencerów z Korei, ale tak na live'ach to raczej nie siedziałem za bardzo.
Kurzapiał mama mi weszła do pokoju.
To źle? Weszło, a to masz szaban na telefon?
Let's get this party started.
Pa, pa.
Około 6 ziko chyba ja piłam te dwa pierwsze smaki, teraz są nowe w Biedronce.
A.
Hey, where'd you go?
Piwo Janka.
A to jest... No. Piwo Janka, dokładnie. To ci powiem, że... Dużo. Za jedno ten, a ile to ma litrów taki napój? Ile to mieści?
Let me get in there.
6 zł to dużo. Ale to musiało być mocno rozchwytywane, jak tak cenę podnieśli. No, chyba od początku niektóre nie kosztowało, bo to dużo za napój.
Walking tall.
To jest czyli napój na raz stworzony. Tak w smaku.
Get in my way. Now you see him, now you don't. I'm gonna need the extended
Co on chce ode mnie tym Kaziksem?
If it's worth shooting once, it's probably worth shooting a lot.
Po płytach CD.
A, rozumiem.
Ale dał się ograć gościu, nie?
Może może mi pomoże, a jak może nie pomoże, to pomoże mi pomoże.
O, ładnie. Ładnie układa zdania.
Teraz to przeczytaj XDD.
Może mi pomoże, jak może nie pomoże, to pomoże mi pomoże. Ale beczkę rzucił, nie? Miałem tą Leonę.
Dla mnie taka jedna mega taksyk i się czepia.
A. Imię ładne, ale mówiłem, że twoje też jest.
Dla mnie taka jedna mega taksyk i się czepia.
A. Imię ładne, ale mówiłem, że twoje też jest. Twoje jest 9 na 10 w sumie. Jej 8 na 10.
Miesiąc starsza i mówi do mnie kidosku.
A, no to wredna jest. <laughs> Albo bambiczku może jeszcze, nie? Kidosek albo bambiczyk. Nie no, wredna jest.
Oh, finally a bit of physicality in this game. Ah, that's more like it.
What a goal. Get in.